Witam Państwa i zapraszam na pierwsze w historii marki CleHo Q&A. Z racji tego, że jest to pierwszy tego typu materiał, wybraliśmy kilka pytań, które najczęściej pojawiały się w rozmowach telefonicznych z klientami. Zaczynamy. Czy to prawda, że nasze pisaki nie mają daty ważności? Odpowiedź brzmi i tak, i nie, ponieważ pisaki zgodnie z prawem europejskim posiadają dwuletnią gwarancję na farbę, natomiast z powodzeniem aktywowaliśmy już pisaki pięcioletnie i starsze. Dlatego potocznie przyjęło się, że pisaki C22 nie mają daty ważności. Czym różnią się pisaki C22 od konkurencji? Odpowiedź jest prosta. Jakością. Jakością, na którą składają się trzy czynniki: filtry UV, stabilizatory kolorów oraz wymienna końcówka, dzięki której pisakiem C22 pracujemy tak długo, dopóki mamy w nim farbę. Dlaczego pisaki C22 są droższe od pisaków dostępnych w internecie lub marketach? Są droższe, ale tylko pozornie, ponieważ nawet pomijając jakość, o której wspomniałem przed chwilą, pamiętać należy o tym, że zazwyczaj takie pisaki wysychają po miesiącu, więc są do wyrzucenia. U nas zasycha tylko i wyłącznie końcówka, która jest przecież wymienna, więc możemy używać tego pisaka tak długo, dopóki mamy w nim farbę, więc realnie płacimy mniej. Czym różni się lakier zabezpieczający C31 od lakierów dostępnych w marketach? Jeśli chodzi o ten produkt, różnica jest kolosalna. Lakier C31 jest skonstruowany w ten sposób, że zabezpieczając nim tylko obręb uszkodzonego miejsca, nie będzie widać krawędzi, a więc nie ma potrzeby lakierowania całego elementu. Jest to prawdopodobnie jedyny tego typu produkt na rynku. Dlaczego klej i-loc ma takie samo opakowanie jak inne dostępne na rynku kleje? Czy to przypadkiem nie jest to samo? Absolutnie nie. I to nie i-loc ma takie samo opakowanie, tylko konkurencyjne firmy starają się go od lat skopiować. Opakowanie bardzo łatwo zrobić takie samo, natomiast zawartości już nie. Dlatego spoiny o takiej wytrzymałości na starzenie nie ma żaden z nich. Było to piąte, a więc ostatnie pytanie w tej serii. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie, aby to Wasze pytanie pojawiło się w kolejnej serii, napiszcie je w komentarzu i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dzięki za dziś, do zobaczenia.